Chciałbym pokazać, jaką wolierę będziemy dzisiaj robić. Tam pokazałem właśnie całą jej budowę. Ona ma 2 metry szerokości, 1,5 metra głębokości, wysokości również 2 metry, z tyłu 1,70 m, żeby właśnie spadek taki się tworzył. Tu są strony drzwiczki, także zapraszam na film. Będziemy robić wolierkę dla małych ptaszków, powiedzmy kanareczków. Akurat tutaj mam kanarki wystawione w klateczce. Także tego typu właśnie, czy ewentualnie jakieś papuszki. Falisty w każdym razie dla jakiejś takiej drobnej egzotyki. Tu mamy słupki, 3, bo to będzie front i właśnie w ten sposób ma wyglądać. Będą słupeczki, będzie przymocowana siatkę. Siatkę mam tutaj grubości, to jest cienka, to jest 1 mm, oczko 14 mm. Także będziemy ją zaraz mocować. No i deski, która pójdzie na górę pod dach. I tutaj będziemy dawać trzy deseczki, dwie deseczki na wysokości 30 cm właśnie będzie dół. Tak to będzie wyglądać. No, zaczynam to składać. Będę objaśniał pomału. Tu już mam tą ścianę, pierwszą konstrukcję pomocowaną. Zaraz podejdę bliżej, pokażę, jak to wygląda. W ten sposób łączymy. Tam jest deska 15 cm szerokości, która się łączy z takimi kantóweczkami. Tu, tak jak widać, jest siatka. Na siatka ma metr szerokości, więc będzie łączona właśnie na słupku i też taką listwą przymocowana. No, jednocześnie to tak to daje ozdobę, a w sumie i trzyma siatkę. To jest dół 30 cm. Siatka też jest z drugiej strony, zaraz podejdziemy, zobaczymy. O. Tu siatka jest właśnie na zewnątrz, znaczy od środka będzie, mówię na zewnątrz, a z drugiej strony stoję. Także będzie od środka, łapana jest takimi papiakami, znaczy to są wkręty i blacha właśnie taka, chyba do papy te blachy się używa. Tu od razu malujemy, żeby siatki nie umazać później przy malowaniu. Także będę teraz robił, znaczy to tylko dokończę tu listwy właśnie z przodu, jedną i drugą, i będziemy robić już boczne ściany. Zacząłem już mocować boczne ściany. Te ścianki to będą tylko tu na 30 cm, w sumie dwie deski szersze dałem. Potem będzie szła już siatka do samej góry. Tu już, jak widać, ścianka z tyłu. I ściana będzie pełna, także tu to wszystko będzie zasłonięte, no i nie będzie wiało ptaszkom też przede wszystkim.
Tu mamy tak samo drugą boczną ściankę. No i tu będziemy zaczynali już robić krokiewkę, która będzie pod dach. Także będziemy lecieć dalej, będę kończył już tą ścianę właśnie. Z tej strony planuję zrobić drzwi, wejście. Także będziemy to wszystko pokazywać. Troszkę pogoniliśmy tą wolierkę, także już w zasadzie, żeby się pochwalić, prawie skończoną. Tu dołożyliśmy, jak mówiłem wcześniej, ściany boczne, czyli siatki są założone już. Z tyłu pełna ściana, tak jak wspomniałem, malujemy, więc jest pomalowana. Tu nam zostały drzwi, o których wspominałem. Także dzisiaj będziemy już je montować. Tak ona wygląda właśnie z tyłu. Krokiewki już zostały położone. Może wejdę do środka, to pokażę, jak to wygląda. One są przybite tu do słupków z jednej, z drugiej strony. Także dałem tylko 3 krokwie, by to umocować. No i oczywiście siatkę widać na wierzchu, żeby nam tu nic nie wchodziło, nic nie wychodziło. Listewki takie dołożyliśmy na grubość właśnie krokiewek, żeby nie było również żadnej szczeliny pomiędzy ścianą a dachem. No i cóż, i na to będziemy kładli już teraz. Tu wam taką pokażę. O, to jest taka, nie nazwę tego blachą, bo to w sumie nie blacha, to jest z jakiegoś tworzywa zrobione. Nie umiem powiedzieć, co to jest. To tak jak w formie blachodachówki, to jest taka niby papa bitumiczna, ale to takie dosyć sztywne. Nie wiem, jak to się w ogóle nazywa. W każdym razie takie pokrycie będzie. Mocuję teraz łaty od góry właśnie na te krokwie. Te trzy. I na te łaty właśnie będziemy kładli już pokrycie. Pokrycie tak może z góry pokażę. To jest coś takiego, co wczoraj mówiłem. Takie właśnie tworzywo jakieś bitumiczne. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Założyliśmy właśnie drzwi. Zawiasy tego typu. Nie wiem, tu światło troszkę świeci, nie bardzo widać. No i zameczek do zamykania. Zameczek taki najprostszy. O, ładnie się otwierają. Także się też zamykają, jest wszystko w porządku. Tak jak wspomniałem, tylko dach. Już pokryłem to.
Tak to wygląda od góry. Łapałem takimi, to chyba farmery się nazywają, takie wkręty właśnie do blachodachówki. One są na podkładkach, są metalowa i gumowa podkładka, więc zabezpieczają te otwory, żeby właśnie woda nie płynęła. Myślę, że dosyć dobrze to wygląda.